Kolejna propozycja walentynkowa spółki Atticusa. Antologia listów pisarzy polskich o miłości. Wydanie z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego nakładem Pruszyńskiego i spółki. Bardzo ładnie, efektownie wydany tom, bogato ilustrowany. Edycja zawiera sześćdziesiąt listów, poczynając od korespondencji miłosnej naszego wieszcza Adama Mickiewicza, amatora płci pięknej, aż do współczesności. Kończę antologię listy Marka Hłaski. Egzemplarz w bardzo dobrym stanie.